Siema, dzisiaj robimy daleki skok challenge. Yy, raczej powinniście wiedzieć, co to jest. Po prostu tutaj mamy tak. Metr, półtora metra, yy, dwa metry i dwa i pół. I tak po kolei będziemy przestawiać patek i potem na kamerce będziemy patrzeć, czy ktoś to przeskoczył, czy nie. I kto skoczy najdalej, ten wygrywa. Raczej proste. Pierwszy skaczę ja i mamy patyk ustawiony na metrze. I po prostu jeśli dotknę, to muszę skoczyć jeszcze raz. I jak się trzy razy dotknie tego patyka, to się po prostu przegrywa.
Oto skok próbny, widzowie. To jest taki dobry skok.
Dobra, ja dałem radę, zobaczymy, czy Janek skoczy. Przesuwamy o pięćdziesiąt centymetrów dalej. W tym miejscu już mamy zaznaczone przed nagrywaniem. I zobaczymy, czy nam się uda.
Patyk jest przesunięty.
Przesunięty o pół metra. Nie, to jest mały problem, bo Jankowi się przerzutki rozregulowały troszeczkę z przodu. Dobra, Janek leciutko zahaczył o ten patyk, ale w ostateczności mu zaliczyłem, bo ma te przerzutki rozregulowane, więc jest mu trudniej skakać. Teraz dwa i pół metra. No to tak, mi się niestety nie udało. Trzy razy pod rząd nie doleciałem. Jedna próba była bardzo blisko. Ale zobaczymy, czy Janek teraz da radę. O, jedzie. Dobra, próba numer dwa. Czy da radę?
To jest jego ostatnia próba. Jeśli przeskoczy, to wygrał. Wychodzi na to, że nie udało nam się obu e, przeskoczyć dwóch metrów. Wydaje mi się, że to przez e, to, że to jest za mała hopa. No i nie wiem, przepraszam, że taki krótki odcinek.